Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie wagi w horoskopie tygodniowym od dwudziestego siódmego listopada do trzeciego grudnia. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Wagi, horoskop tygodniowy, dwudziestego siódmego listopada do trzeciego grudnia. Jakieś rady, wskazówki dla wag. Wagi. Wagi. No, kochane wagi, ale się będzie działo. Karta wyjściowa, jak jest teraz, jak będzie za chwilę czwórka kielichów. Czwórka kielichów prosi o to, żeby nie tylko patrzeć, ale przede wszystkim widzieć, dostrzegać to, co macie pod noskiem, dostrzegać wartość swoją, swoich działań, ludzi wokół, żebyście nie miały głowy w chmurach, żebyście zwracały uwagę na to, czy wszystko jest takie, jak Wam się wydaje, że jest. Co Wam może poprzeszkadzać? Rycerz mieczy i król buław. Jakiś mężczyzna, temperamenty, charyzmatyczny, który się nie boi wyzwań, natomiast przez którego, czy też z którym możecie mieć jakieś małe sprzeczki, jakieś takie cięte riposty, cięty język, jakieś takie um, jakby obrona własnego zdania. Tak, możecie troszkę się posprzeczać, także nie zwracamy uwagi na mężczyzn w tym tygodniu. Karta rada, piątka mieczy. Zwracajcie uwagę na to, czy nikt nie stara się Was okłamać, czy wszyscy w Waszym otoczeniu są w porządku, ale Wy również nie starajcie się, się nikogo okłamać. Nic nie sugeruję, tylko tak w razie czego. Czytajcie umowy, zwracajcie uwagę na to, czy wszystko jest takie, jak Wam się wyda- wydaje, że jest. Czy nie macie fałszywego obrazu rzeczywistości, fałszywych przekonań. To, co nieuniknione i wynik, dwójka denarów i rycerz kielichów. Nieuniknione jest to, że będziecie stały przed wyborami. Jakieś decyzje do podjęcia będą. Ważne, żebyście kierowały się rozsądkiem, logiką, analizą, twardymi danymi, nie impulsami, nie emoc- nie emocjami, ale właśnie logiką. Ona Wam bardzo pomoże. Rycerz kielichów mówi o tym, że będzie powrót do jakiejś sprawy z przeszłości, ale w dużym pozytywie. Albo osoba z przeszłości może powrócić, albo jakaś pomysł z przeszłości, jakaś praca z przeszłości, coś będzie wracało. No i finalnie jesteście królową buław, kobietą temperamentu, charyzmatyczną, która się nie boi wyzwań, która odważnie sięga po swoje, która jest mega atrakcyjna, piękna i zaradna. Super! Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę fantastycznego tygodnia. Pa, pa, do usłyszenia, do zobaczenia.